Cześć, z tej strony Maciej Gnyszka, Pracownia Synergii. Chciałem dziś wyznać, że nie wierzymy. Nie wierzymy w cudowne szkolenia, które polegają na tym, że za jedyne x złotych, ale na pewno z końcówką 97, kupisz sobie 3-godzinne jakieś tam smęcenie gitary, które wymaga od Ciebie usiądnięcia longiem paru godzin przed komputerem. Posłuchasz tej gadającej głowy, pomyślisz sobie, no tak, no mądrze gada, no może nawet coś by trzeba z tym zrobić. Dlaczego w to nie wierzymy? No właśnie dlatego, że najczęściej kończy się na tym, że stwierdzisz, że coś trzeba z tym zrobić. I co? I nic. I tego nie zrobisz. Co więcej, bardzo często kupisz sobie to szkolonko i powiesz sobie nie coś trzeba z tym, co właśnie posłuchałem, zrobić, tylko powiesz sobie, kiedyś to trzeba obejrzeć i nie obejrzysz. Jak będzie u nas? U nas tak nie będzie. My wierzymy w proces, a nie wierzymy w cuda, ani w banialuki. W związku z tym, że wierzymy w proces, to metoda pracy w tym kursie będzie polegała na tym, że kupujesz sobie kursik. Następnie widujesz się z nami co tydzień. Po drugie, widujesz się z nami nie na bimbalion godzin, żeby umrzeć z nudów, tylko widujesz się na szybki, konkretny, pigułowaty zakres, półgodzinna lekcja, bo wyczytaliśmy z badań uczonych radzieckich oraz amerykańskich, że pół godziny odcinek wiedzy to jest to, co mózgownica jest w stanie przyswoić łatwo i następnie masz tydzień na zrobienie pracy domowej. Co jeżeli tego nie zrobisz? Nie martw się, mamy swoje specjalne techniki upokarzania kursantów, tak żeby perspektywa kolejnego upokorzenia przy wszystkich skutecznie odstraszała od niewdrożenia. Dlaczego? Dlatego, że nie lubimy szkolić ludzi, których sukcesami potem nie możemy się pochwalić. Więc podsumowując, nie wierzymy w cudowne szkolenia, wierzymy w proces. W związku z tym cały kurs zaplanowaliśmy w taki sposób, że jeżeli nie zechcesz go wdrożyć, to będziesz mieć naprawdę duży problem i wdrożysz. Dlaczego? No dlatego, że chcielibyśmy mieć setki zadowolonych uczestników, a nie jedynie dziesiątki. I tylko takim sposobem możemy to zrealizować. A więc od 5 listopada widujemy się co tydzień, nie na długo, mamy pracę domowe, rozliczamy się, naprawdę zmieniamy swoje życia. I tu bym powiedział, że zmieniamy je na plus, ale przecież nie powiem, bo nie chcę, żeby mnie Polkomtel ścigał za zerżnięcie ich hasła reklamowego.
Więc do zobaczenia na dzienposwojemu.pl. Tam możesz się zapisać. Jeśli te konkrety, o których powiedziałem, wystarczają, żeby podjąć tą decyzję. Jeżeli nie wystarczają, to poczekaj cierpliwie na kolejne filmy, gdzie z Tomkiem, Wojtkiem opowiadamy o kolejnych konkretnych aspektach kursu Dzień po swojemu. Do zobaczenia.